Cześć, tu Cyprian. Zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu. W tym filmie przybliżę Ci temat aspektów planetarnych, a więc wytłumaczę, czym są aspekty i wytłumaczę rodzaje aspektów. Rodzaje aspektów dużych przede wszystkim, bo są też aspekty małe. Ehm, tak, więc zacznijmy po kolei, zacznijmy od, od tego, czym są aspekty. Więc aspekty em, to kąty między planetami, czyli odległość kątowa pomiędzy poszczególnymi planetami lub innymi ważnymi punktami w zodiaku, tak? Czyli jeśli e, e, horoskop to jest tak naprawdę e, układ planet e, z perspektywy ziemskiej, czyli jakby Ziemia była tutaj i jak w stosunku do Ziemi, nawet nie tyle Ziemi, co naszego miejsca urodzenia, e, jak odnosi się do tego e, kosmos i układ ciał niebieskich. I jeśli na, na, na przykład mamy jakąś planetę tutaj, na przykład Marsa, i jakąś planetę tutaj, na przykład Urana, to obserwujemy kąt, czyli odległość kątową pomiędzy tymi planetami. Jak wiemy, okrąg ma trzysta sześćdziesiąt stopni, więc tutaj mniej więcej wyszło nam coś w rodzaju dziewięćdziesięciu stopni. I te dziewięćdziesiąt stopni ma swoją specyficzną nazwę w astrologii. Tą nazwą jest kwadratura, którą e, obrazujemy jako kwadrat. To w skrócie o aspektach i pokazaniu Wam, jak to działa. E, I taka chyba najprostsza, najłatwiejsza definicja. Teraz przejdę do omówienia najważniejszych aspektów w astrologii. Także wyróżniamy kilka tych aspektów i je obrysowujemy w bardzo specyficzny sposób. Jeśli otworzycie sobie kosmogram, a już w niektórych filmach tłumaczyłem, w jaki sposób można to zrobić i na których stronach internetowych można to zrobić, to zobaczycie pod tym okręgiem taką tabelę. Ta tabela wygląda mniej więcej tak, że mamy Słońce, Księżyc, Merkury, Wenus i tak dalej. I tutaj znowu mamy Słońce, Księżyc, Merkury, Wenus um, i obserwujemy, jakie są kąty między planetami. I one są tutaj zaznaczone w takiej tabelce, tam jest taka tabelka i są zaznaczone po prostu e, pewnymi symbolami. Ja teraz te symbole Wam przybliżę, więc Wy będziecie mogli za pomocą tej tabeli e, na stronie w w w kropka astro kropka com na przykład sprawdzić e, swój, e, swoje aspekty, które macie w horoskopie. E, więc najważniejszym tak naprawdę i pierwszym aspektem jest koniunkcja. Koniunkcja wygląda w ten sposób. Koniunkcja.
Koniunkcja w astrologii wynika z, z podzielenia okręgu przez jeden. Czyli kiedy podzielimy e, całość okręgu na jeden, e, czyli w zasadzie trzysta sześćdziesiąt stopni podzielimy na jeden, to równa się trzysta sześćdziesiąt stopni, a trzysta sześćdziesiąt stopni równa się to samo co zero stopni. E, tak, bo to jest pełen okrąg. Więc koniunkcja to jest kiedy planety są położone w tym samym miejscu, a więc są od, oddalone od siebie o zero stopni. Teraz w astrologii oczywiście jest coś takiego jak orba i o tym, czym jest orba, czyli dlatego, że nigdy nie będzie idealnego e, takiego aspektu, znaczy będą, ale bardzo rzadko się zdarzały idealne aspekty takie jak zero stopni zero zero minut. Orba to jest dopuszczona tolerancja do tego, żeby aspekt uznać za istniejący. Czyli jeśli na przykład mamy oddalone dwie planety o dwa stopnie, to mówimy o tym, że to jest koniunkcja o orbie dwustopniowej. To znaczy o dwa stopnie oddala się ona od idealnej koniunkcji, czyli takiej, której byłoby zero stopni zero zero minut e, odległości między planetami. Czym jest koniunkcja? Koniunkcja <clears throat> to jest jak jedynka. E, tak? W aspektach jest wiele ze świętej geometrii czy numerologii. E, jedynka jest jak fokus, jak skupienie, jak e, działanie, e, jak, jak Mars, jak baran, jak początek. E, więc planety, które są ze sobą w koniunkcji, one współdziałają ze sobą. One są zintegrowane w celu i razem skupione. Nie można oderwać jednej planety od drugiej, tak? Przykładowo, jeśli mamy Wenus w koniunkcji do Urana, to Wenus zawsze działa w sposób uraniczny. Czyli wartości Wenus na, są uraniczne. Ehm, nie wiem, ehm, potrzeby walidacji Wenus są zaspokojone w sposób uraniczny, tak? I to będziemy w bardzo specyficzny później sposób interpretować, ale tutaj nie chcę przejść do przykładów, tylko tutaj ten, ten film jest poświęcony teorii, czyli zrozumieniu właśnie, czym są aspekty. Więc planety w koniunkcji współdziałają, są skupione na tym samym celu i oczywiście patrzymy, która planeta nadaje ton, a to będzie silniejsza planeta. To znaczy, jeśli mamy koniunkcję Księżyc-Mars w Raku, to Księżyc będzie silniejszy, ponieważ Księżyc rządzi planetami w Raku. Kiedy, kiedy ta sama koniunkcja Księżyc-Mars wypadnie na znak Skorpiona lub Barana, to naturalnie Mars będzie mocniejszy, ponieważ Mars rządzi zarówno Baranem, jak i Skorpionem. Koniunkcja to jest odległość kątowa zero stopni. Drugim z dużych aspektów, bo mamy przede wszystkim, ja się tutaj skupiam na dużych aspektach, są też małe aspekty, to jest kąt sześćdziesiąt stopni. Kąt sześćdziesiąt stopni pokazujemy takim symbolem, taką gwiazdką. Nazywa się on sekstyl i wynika on z podziału okręgu na sześć. trzysta sześćdziesiąt stopni, kiedy podzielimy na sześć, to równa się sześćdziesiąt stopni.
W naturalnym zodiaku koniunkcja obrazuje barana. Początek, jedynkę. Kiedy natomiast spojrzymy na naturalny zodiak, który rozpoczyna się od barana i podzielimy go na sześć, to odległość, odległość od początku zodiaku sześćdziesiąt stopni w jedną stronę daje wodnika, w drugą stronę daje bliźnięta. I sekstyl ma w sobie coś z charakterystyki wodnika i bliźniąt. To znaczy jest on bardziej nastawiony na współpracę, ale też wymaga świadomej aktywacji energii temu, aby znaleźć, aby zjednoczyć dwie energie, synchronizować dwie energie ze sobą. To znaczy, jeśli ktoś ma sekstyl między dwiema planetami, to jest w stanie za pomocą świadomego wysiłku skorzystać ze świetnej możliwości tego, że te dwie, dwie planety są w stanie zjednoczyć się w swojej harmonii, harmonijnej działalności. E, to znaczy one siebie mogą wspierać, ale to wymaga pewnego wysiłku e, świadomego. Dlatego sekstyl, jeśli jest pozostawiony nieuruchomiony, jeśli jest nieuświadomiony, jeśli nie uświadamiamy sobie tych dwóch części nas, jak możemy pogodzić pewne dwie e, części naszej osobowości, to nie wykorzystujemy jego potencjału. E, to będzie mieć większy sens, jak będziemy mówić o przykładach. Ja będę pokazywać przykłady, co zrobię w oddzielnym filmie. Więc tutaj mamy do czynienia z sekstylem. Sekstyl to jest sześćdziesiąt stopni i sekstyl jest bardziej uważany za harmonijny aspekt, to znaczy, że on wspiera nas, wspiera w wyrażaniu dwóch energii. Silniejsza planeta oczywiście, czyli na przykład ta w swoim własnym znaku, będzie bardziej nadawała ton w tym sekstylu, ale może się zdarzyć, że na przykład dwie planety są bardzo silne. Przykładowo ja tak mam w horoskopie, mam sekstyl między Marsem i, sekst, i Saturnem i obie te planety są w swoim znaku. Saturn jest w Koziorożcu, Mars jest w Skorpionie. E, tak? I tutaj, kiedy jest tylko zapewniona struktura, Saturn, to moje działanie e, no, jest pełne, e, pełne akcji, pełne działania. Jest, jest, e, wszystko płynie. Moja, moja umiejętność wychodzenia naprzeciw, podejmowania decyzji jest po prostu nie, niezblokowana i nie, nie, taka trudna do zatrzymania. I kiedy tylko łączę działanie i łączę strukturę, kiedy tylko łączę Marsa i łączę Saturna, to jakby integruję te dwie części energii i, i obie te planety są szczęśliwe, tak? Inaczej jest, kiedy jest kwadratura, bo wtedy mamy trochę do wrażenie, że nie możemy do końca uszczęśliwić obu planet. E, kwadratura e, jest związana z pewnego rodzaju kryzysem. Kwadratura pojawia się, kiedy, po, kiedy od początku znaku zodiaku, czyli zero zero barana, jak spojrzymy, to mamy znak koziorożca i znak raka.
I kwadratura ma coś w rodzaju raka i koziorożca, coś w rodzaju kontroli i ograniczenia, coś w rodzaju kryzysu tożsamości, bo jak wiemy, znaki kardynalne są związane z tożsamością i rak i koziorożec są pewnego rodzaju reprezentantami kryzysu tożsamości. Kwadratura wynika z podziału okręgu na cztery, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni podzielić na cztery równa się dziewięćdziesiąt stopni. I to jest w najprostszy sposób można powiedzieć, że to jest frykcja, tarcie, stres pomiędzy energią jednej planety i drugiej. Tak? Jedna planeta idzie w tą, druga idzie w kwadraturze w tą. One się zderzają. To jest jak skrzyżowanie. E, e, więc to, dokąd, jak działa i w jaki sposób chce ukierunkować energię jedna planeta, jest niespójne z drugą. Oczywiście bardzo ważne jest to, w jakich znakach jest ta kwadratura. W znakach kardynalnych e, tutaj będzie bardziej inicjujący, dynamiczny sposób rozwiązywania tego konfliktu i tych stresów związanych z dwiema planetami. W znakach stałych będzie tu więcej oporu i każda planeta stoi przy swoim, a w znakach zmiennych będzie chęć unikania tego konfliktu w ogóle. I kwadratura, czyli kąt właśnie dziewięćdziesiąt stopni, jest związana z kryzysem, z, z dysharmonią, ze stresem, z napięciem. I oczywiście, jeśli ktoś ma bardzo dużo kwadratur w horoskopie, no to naturalnym jego życie będzie pełne takich właśnie napięć, stresów. Kwadratura ma coś pozytywnego w sobie i ja uważam, że dobrze jest mieć kwadraturę w swoim własnym horoskopie, a także w horoskopie porównawczym, czyli z partnerem. Dlatego, że kwadratura zmusza do poszerzenia świadomości, ponieważ napięcie powoduje, że musimy znaleźć jakieś rozwiązanie. Kiedy wszystko harmonijnie i płynnie płynie, to nie mamy bodźca, który nas motywowałby do działania. Stąd kwadratury bardziej motywują do działania, do zmiany, do wprowadzenia innych rozwiązań. Ten stres i to napięcie są więc nam w dużej mierze potrzebne. Kąt sto dwadzieścia stopni to trygon. Trygon wynika z podziału okręgu na trzy i jest jak taka właśnie trójka numerologiczna, jak taki, jak Trójca Święta. Trygon jest bardzo harmonijnym aspektem. W zasadzie to, że jakiś aspekt jest harmonijny, nie zawsze znaczy, że jest dobry. To znaczy, że przepływ między dwiema planetami płynie harmonijnie. One między sobą, wymiana energii między dwiema planetami jest po prostu płynna. Ona przychodzi łatwo. Łatwo jest przerzucić jedną energię w drugą. Łatwo jest ją wspierać. Kiedy działamy z wyższego poziomu świadomości, to jest super.
Bo te dwie planety fajnie się integrują i łączą. Przykładowo, nie wiem, księżyc i uran, e, czyli te nasze potrzeby bezpieczeństwa i jednocześnie potrzeby wolności, w łatwy sposób możemy je integrować. E, co nie jest typowe dla większości ludzi. Dlatego, że księżyc to potrzeby bezpieczeństwa, a więc też przywiązanie, przywiązanie do ludzi, do miejsc, do sytuacji, przywiązanie do naszej pracy, do materii. Tutaj mamy coś takiego, że dana osoba może być przywiązana, jednocześnie czuć dużo wolności i swobody e, i własnej przestrzeni w przypadku, tak? Księżyc, trygon, uran. Ale tak naprawdę w większości przypadków trygon między na przykład tymi planetami działa negatywnie, e, dlatego, że będzie on oznaczał najłatwiejszą drogę ucieczki. E, I planety w trygonie mają tendencję do ucieczki. Ucieczka od problemu, ucieczka od trudnych sytuacji. Najłatwiej właśnie, kiedy na przykład mamy dużo planet w kwadraturze, ale jakaś planeta jest podłączona trygonem, to bardzo często ta planeta, która jest podłączona trygonem, to jest sposób ucieczki, ska- skanałowania tej energii, ucieczki w jakieś takie miejsce, w, jakieś, w jakąś część naszej osobowości, w jakieś, w jakieś potrzeby, które dana planeta reprezentuje, tak, bo każda planeta reprezentuje potrzeby. Trygon oznacza harmonijny, bezwysiłkowy przepływ energii między dwiema planetami. Kiedy dwie planety w horoskopie urodzeniowym to dwie części naszej osobowości i różne potrzeby, które w nas są. To w skrócie o trygonie. Aspekt duży to również jest opozycja. Opozycja, w, opozycja wynika z podziału okręgu na dwa, a więc planety są oddalone od siebie o sto osiemdziesiąt stopni. Kiedy planety są oddalone o sto osiemdziesiąt stopni, tak jeśli, jeśli chodzi o trygon, tutaj jeszcze nie wspomniałem, to mieliśmy barana, baran, lew i strzelec. Reprezentują właśnie planety w trygonie, czyli trygon jest działający, płynący, płonący jak wręcz ogień, tak? Jak ta, jak ta ognista trójca, strzelec, lew i baran. Teraz opozycja. Opozycja wynika z podziału kręgu na dwa, a więc jeśli, jeśli przyjmujemy tą, ten początek zero stopnia zero zero minut barana, to w opozycji będzie zero stopni zero minut wagi. I opozycje są jak waga. Opozycje bardzo często są związane z projektowaniem swoich opozycji w ogóle na, na doświadczenia zewnętrzne, tak? Czyli na przykład księżyc opozycja Neptun, projektuje Neptuna na innych, chociaż coś we mnie jest niezintegrowane, to projektuje to na doświadczenia zewnętrzne, wszyscy mnie na przykład oszukują Neptun.
E, e, ludzie kłamią albo e, budują iluzję. To jest znowu ten Neptun. E, I te rozczarowania możemy projektować na innych ludzi. <clears throat> Lub będziemy inaczej. My będziemy Neptunem, będziemy projektować na, drugi, na drugą osobę księżyc. Chodzi o to, że po prostu zwyczajnie e, potrzebujemy świata zewnętrznego i doświadczeń zewnętrznych w przypadku opozycji, aby zintegrować te dwie planety. Bardzo często w określonych etapach życia skaczemy między tymi opozycjami, czyli między potrzebą jednej planety a drugą, bo mamy jakieś wewnętrzne przekonanie, że jest albo, albo i nie do końca możemy zaspokoić obie potrzeby naraz. Opozycje wymagają integracji. Integracji i znalezienia złotego środka, który pozwoli nam zaspokajać te potrzeby, lub świadomego skakania między tymi potrzebami, świadomi, że kiedy skoczymy na drugą, żeby za bardzo nie odjechać w jedną z, w jedno z ekstremów. Więc w ten sposób wyglądają opozycje. Opozycje są bardzo często projektowane na związki i na relacje międzyludzkie, a stąd y, wielokrotnie z samych planet w opozycji możemy zauważyć, jak, jak też toczą się związki i relacje z ludźmi. E, I możemy y, widzieć, że w jednej relacji byliśmy po tej stronie, teraz jesteśmy po tej stronie. To w ten sposób wygląda, wygląda opozycja. Opozycje dają umiejętność widzenia perspektyw i dwóch rzeczy naraz. Jeśli ktoś ma dużo opozycji w horoskopie, to ma szczególny, szczególny talent do rozumienia wielu stron i wielu perspektyw jednocześnie. E, to jeśli chodzi o opozycję, to tyle. One domagają się po prostu balansu. Teraz jeszcze jeden z dużych aspektów, nie zawsze przez astrologów zaliczany jako duży aspekt, według mnie bardzo ważny, to jest sto pięćdziesiąt stopni. On się nazywa kwinkunks, chociaż niektórzy to nazywają w języku angielskim in conjunction, czyli inkoniunkcja. Ja nazywam to tak jak, tak jak jest to najbardziej popularnie przyjęte, kwinkunks. Kwinkunks wynika z podziału zodiaku na jeden do dwa i pół i jest to trzysta sześćdziesiąt podzielić na dwa i pół równa się sto pięćdziesiąt stopni. Teraz w przypadku kwinkunksa przyjmowałbym mniejszą orbę. Tak, omawiałem orbę na początku, to jest ten kąt odchylenia od perfekcji danego aspektu. W przypadku koniunkcji siedem osiem stopni to jest maksimum. Oczywiście im planety wolniejsze, tym mniej bym tą orbę przyjmował. W przypadku sekstyla może trzy stopnie to jest góra, ile bym dał. W przypadku kwadratury siedem osiem stopni maksimum. W przypadku trygona może do sześciu stopni orbę bym przyjął. W przypadku opozycji również pięć sześć stopni. W przypadku kwinkunksa maksymalnie dwa i pół, trzy, trzy stopnie to już będzie delikatnie odczuwalne. Ym, oczywiście też zależy od natury planet, tak? W przypadku Księżyca te kwadratury mogą być odczuwalne przy nawet większych, przy nawet trochę większych orbach. Teraz kwinkunks jest jak połączenie sto pięćdziesiąt stopni od barana to jest panna, a w drugą stronę sto pięćdziesiąt od barana to jest skorpion. I Ten kwinkunks ma naturę trochę właśnie Skorpiona i Panny, czyli znaków reprezentujących największy kryzys. Ehm, zarówno Panna, jak i Skorpion są związane na przykład z transformacją, z jelitami. Ehm, Panna jelito cienkie, Skorpion jelito grube, e, czyli odprowadzaniem odpadków w zasadzie z naszego organizmu, zabraniem tego, co jest wartościowe, a potem odprowadzenie tego, co jest nieużyteczne dla naszego organizmu i wydalenie ostatecznie tego. Trochę też kwinkunks ma taką rolę. Planety w kwinkunksie oznaczają totalną niekompatybilność. E, ta totalna niekompatybilność jest związana z tym, że idziemy przez życie i nie możemy pogodzić problemów tych planet, ale też nie do końca potrafimy widzieć ten problem, ten problem, nie do końca potrafimy go zdiagnozować. Kwinkunksy są wyjątkowo trudne i, i, i reprezentują rodzaj jakiejś huśtawki. One są jak między trygonem a opozycją. Czasami wydają się nam sprzyjające, a potem kończą się jakimś rozczarowaniem. Czasami wydają się jak opozycje, ale to jest aspekt pomiędzy tym a tym. Bardzo istotne jest to, w jakich znakach zodiaku jest kwinkunks, bo może być tak, że ma wspólnego władcę. Przykładowo kwinkunks może wystąpić między planetą w byku i w wadze, które są oddalone o sto pięćdziesiąt stopni, czy między baranem a skorpionem, które są oddalone o sto pięćdziesiąt stopni. I wtedy ten kwinkunks jest powiedzmy lżejszy, bo jest przynajmniej jakiś wspólny element pomiędzy planetami, które go doświadczają, które w nim, w tej, w tym aspekcie są. E, takim przykładem jest właśnie baran i skorpion, gdzie wspólnym władcą jest Mars, a w przypadku wagi i byka wspólną władcą jest Wenus. To w skrócie o aspektach. E, oczywiście dużo więcej informacji na ten temat wniosłyby praktyczne przykłady i o tym zrobię oddzielny film, natomiast tu było trochę o teorii, o tym, czym są aspekty. E, na sam koniec może powiem, że dobrze sobie to takie czasami rzeczy rozpisać. E, I e, e, rzucając taki, takie zdania, czyli taką, budując taką strukturę interpretacji horoskopu, czy interpretacji aspektów, to możemy to zrobić poprzez budowanie pewnych zdań. E, na przykład jest konflikt, tutaj kwadratura, tak, dziewięćdziesiąt stopni kąt, pomiędzy i na przykład wyobraźmy sobie, że mamy konflikt pomiędzy Wenus i Saturnem. Jest konflikt pomiędzy potrzebami autorytetu Saturn a potrzebami walidacji Wenus. Tak? To, co chcą ode mnie autorytety, jest w konflikcie z tym, co jest dla mnie ważne. Z tym, co mi daje radość, z tym, co powoduje, że ja siebie kocham. Tak? Jest konflikt pomiędzy na przykład potrzebą stawiania granic, Saturn, czy potrzebą, potrzebami związanymi z odpowiedzialnością, a Wenus potrzebą doświadczenia miłości, czy związków, czy relacji. Możemy w zasadzie później te potrzeby analizować. Można też wyeliminować słowo potrzeby i dalej, i dalej w ten sposób się bawić znaczeniami. W ten sposób zaczynamy budować pewien szkic, w oparciu o który możemy zrobić dużo, dużo głębszą analizę i oczywiście potem obserwujemy, w jakich znakach zodiaku są ten, ten Saturn i Wenus. Obserwujemy też e, na to, w, co je łączy, jakie mają wspólne władce, która z tych planet jest silniejsza e, i będziemy, będziemy bardziej nadawać ton tej energii, ale to wszystko już bardziej omówię, w, kiedy, kiedy przejdziemy do przykładów.